Ale byś dostał.
<laughs> Też byś dostał, gdybym trafił. <laughs>
Mm, nie umiem grać na padzie. Jestem gówno.
Ja też nie umiem. Też jestem gównem. O, już jedna...
Będzie laser, będzie laser.
Dzień dobry, jedna osoba. O!
Mm.
Zaraz przeczytam, poczekajcie. Macios... No, jak no life? Tym razem gram na padzie, o co ci chodzi, ty głupi kretynie?
Ja też gram na padzie.
Gram tym na padzie. Aha, jaki no life z tego Matiego? No to z Matiego to jo.
No ale powiedz, że ja mu gram, że ja gram na padzie.
On gra... Wiesz, że on gra na padzie, ponieważ on ma rozwaloną klawiaturę? Halo, nie mogę edytować.
Kiedy ty jak długo, ale głowa.
Edytuję jak buga i tyle. On gra od dwunastej do trzynastej. Co? Od dwunastej do trzynastej. No nie wiem, czy gra od dwunastej.
Jemu, że ja gram od trzy.
On mówi, że ma przy... Ale go cię chyba słyszy nawet. Maciek, słyszysz tego? Matiego?
No, co ci zrobiłem?
Co ja umiem zrobić, widziałeś? Zrobiłem takie płynne przejście. Ała. Wiem, bo grałem. On mówi, że wie, że bo grał. Ale wiesz, jak ja robię...
No to po co tak piszę?
Widziałeś, Maciek, jak zrobiłem płynne przejście na tym? Jak edytowałem, ja jestem najlepszy z tego pada. Nie wiem, jak wy tego, ten...
To czemu nie grasz na padzie?
Bo wolę klawę. Bo lepiej się gra. Ja robię płynne przejście jak buga. Jedyną World Cupa. A, to nie pompa, to nie pompa.
Gdzie?
<laughs> Aha. Ja gram najlepiej na padzie, typie, wiesz, jak ja edytuję?
On edytuje, stary, jak ty edytujesz na klawie.
<laughs> Chodź do nas. Ale serio, ja mam streama. Ty możesz wejść. Edytuję jak buga. No, typie. Ale, ale strzelam jak, ale akurat strzelam jak gówno.
Nie, BratEkx troszeczkę lepiej.
Bartek, jak ja do ciebie przyjdę, to ja trzymam tam, gdzie się strzela, a ty trzymasz tam, gdzie się buduje.
<laughs> Dobra.
<laughs> I wygrywamy grę. <laughs> Jak się edytowała.
Będziemy grać na dwóch padach. Ty będziesz na jednym padzie grał, a ja na drugim.
O tak!
O, o mi bro.
Teraz jest.
A, a, <laughs> jakie rybki nie zjadłem? Co jojo? Dobra, usuwam ci moderatora, to nie. Usuwam ci moderatora.
Mnie?
Maćkowi mówię, bo mnie przezywa, że nie jest najlepszy jak Buga.
A Ricardo...
Ty nie jesteś najlepszy, ty jesteś gównem. Ja jestem najlepszy. Edytuję jak Buga. Ma...
Jak się zabiję Ricardo, to jestem najlepszy Ricardo.
A ja go zaraz zabiję. O, widzisz, ja jestem najlepszy. No właśnie, więc miałeś lepiej. Jak ty Bugę zabiłeś? Ja mam streama, dajcie mi się zabijać. Ja mam streama, dajcie mi się zabijać.
A, okej. Ricardo, słyszałeś o streamie?
Muszę jeszcze tylko... Czekaj, ja mam sześćdziesiąt sześć subskrypcji, więc muszę tylko dziewięćset czterdzieści trzydzieści cztery zebrać jeszcze. Mati, edytujesz, ty strzelasz jak gówno, znaczy strzelasz najlepiej, ale edytujesz jak gówno. Jestem najlepszy z edytowania. Widzicie to pełne przejścia? Widzicie to pełne przejścia? Widzisz to pełne przejście? Widzisz to pełne przejście?
Gdzie z tego shota?
Ale ja edytu- buduję gówno, ale edytuję najlepiej na świecie. Dajcie mi, daj mi się napić. A czterdzieści cztery dostałeś.
A Ricardo sobie pewnie teraz bekę ciśnie. <laughs> Boty. No ja jestem ninja, ty możesz być Tifu.
Ja jestem buga, ja buduję tfułę.
Nie, Bartek, ty nie jesteś Buga, ty jesteś Tifu, Bartek.
A, jestem Tifu.
Ja jestem młody Tyler, zobacz. Młody ninja gra.
Ricardo, możesz ten. Ricardo, możesz być tym. Marshmallow, jak wygrał z tym ninją. Ty jesteś Marshmallow.
Co?
No, ty masz najlepszego aima, ale budujesz jak gówno. Ja właśnie jestem tym na odwrót. Jestem, ja jestem tfułę, buduję super, strzelam też super, ale jestem tak gównem.
Laser gum. Ricardo, zadałeś mi coś? Pum. Pum. Nie no, to wszystko przez to, że on jest pifu. Muszę bym przegrał.
Właśnie, ten tfue jest najlepszy.
A masz...
O, czekaj! Zaraz się wtedy zaproszę, poczekaj chwilę. Mój widz mnie zaprasza.
Kogo?
Widz mnie zaprasza. Czemu? Widzisz, Mati, jestem najlepszy.
Ej, Bartek, kogo zaprosiłeś?
No, zaraz zaproszę mojego widza, który mnie...
Teraz kogo?
Ała! Czekaj, jaki masz nick? Z X Q B T W. A czekaj, to cię zaproszę. To poczekajcie chwilę, nie atakujcie mnie.
<laughs> Ja...
Weź mnie, nie zabijajcie, proszę, bo muszę wpisać coś.
Ja zabijam Bartka.
Weź, Mati. Nie będziesz miał promo. Z X Q S Z X. No Mati, nie, na, do, do, dobić mnie do zera, ale nie atakuj. S B T W kropka. Nie, źle jestem. Z X Y. Jak to jest? Czekajcie. Z X Q S B T W kropka. Wysłałem za pro. O, rybka, dzięki.
Ricardo, jesteś? Bo cię ubiłem do zero.
No ja teraz sto dziewięćdziesiąt pięć.
Widzisz, Ricardo, masz małego ninja w znajomych.
Oła. Jesteś z X Q S.
Ojej, zabij Bartka, proszę. Jak przegrasz, to dajesz mi dwa razy więcej fałdolców, więc Bartek, zabij go, podzielimy się. Caesar double D.
A wiesz, że Flintstonowie ten?
Wiemy, gówno.
A wiesz, że Jezus ma farta, bo urodził się w święta? No ja co ja nie mogę nic zrobić. Chyba. A wiecie o tym, że Flintstonowie ten świętowali narodzenie Jezusa przed jego urodzeniem?
Serio?
No sam jest, stałeś przy mnie i czekałeś, chciałeś mnie trafić. No bo jest najlepszy, jestem ninja, czyli pfue. Jestem tylko dobry z pompy. A ja gram na padzie. Czemu, czemu ja biorę edytowanie? Czy zawsze klikam tą gałkę? No nie rozumiem tego.
Strzelam. Bo ja mam wspomaganie, chłopaki.
No też mam ten, ten nie gram na padzie. Ty grasz pewnie codziennie grasz. Włączasz profil nieaktywny, żeby ci nikt nie wykrył?
Chciałem powiedzieć, daj mi wygrać, bo jestem ninja.
Potem dostałeś za trzydzieści, Mati.
Ja wiem.
Z pompy. Mati, masz o jednego wina więcej niż ja. Bo jednego przecież ci się nie liczy. Ricardo ma zero.
Mam osiem H P.
Oła, nie trafiłem w ciebie. Głupi auto aim.
Mam osiem H P.
Widzę właśnie. Bo ja dawno nie grałem na padzie, to się nie liczy.
O wow, bo ja nie wygrałem.
Od, od trzeciego sezonu nie grasz, nie wiem, o co ci chodzi. To, to trochę czasu. O, Ricardo, jak tam twój Kevlar? Mati, jak tam twój headshot?
<laughs>
<laughs> Jesteśmy za dobrzy, Ricardo.
Jesteś komputerowcem.
Też go weź pada wtedy, Ricardo.
Dawaj Ricard, dawaj Ricarda laser, dawaj Ricarda laser, dawaj na niego laser.
Nie, nie mogę Ricardo, bo mnie wisi dychę. Siema, Mati, jak tam laser? Ricardo, nie, nie przeszkadzaj mi, kiedy chcę go zabić.
Ogólnie
I auto a ma ja ci za trzydzieści.
No ej, chciałem to ten, przejść. Czy Ricardo wygra pierwszą grę?
Tak, jestem najlepszy na padzie.
Mati miał dwadzieścia H P.
Jestem najlepszy na padzie. W Aimem.
Nie tylko ze strzelania, ja edytuję naj...
Bartek najlepszy, Bartek najlepszy w edycji, a Ricardo we wszystkim.
Mati jest najlepszy w edycji w budowaniu, nie wiem, o co ci chodzi.
Dlatego ja trenuję, żeby być jeszcze lepszy, dobra.
Czy uczeń przerośnie mistrza? Dowiesz się w następnym odcinku.
Nie.
Widzisz, edytuję jak buga.
Mhm. Mm. A Messi dzisiaj kupił sobie skina ze sklepu jakiegoś ohydnego i mówi, tym skinem gra Buga, tym skinem grał Buga.
Muszę go kupić, bo będę wtedy grał jak on. Ricardo, nie wchodź ciągle nam pod celownik, bo mamy auto aima, pamiętaj. O, Mati, ty masz loa.
Ricardo ma jedno H P. <laughs> O stary.
Mati, mamy tyle samo winów.
Ty, Ricardo, musisz poćwiczyć, bo inaczej nie wiem, czy tam będziesz mógł grać.
Właśnie my gramy World Cupa napadowców. P S N World Cup Fortnite.
Uczeń przerośnie mistrza, Bartek V S dwa. Chyba nie.
O, smacznego.
Dziękuję. Dobra, uczeń przerósł mistrza. To jest pewne.
Może w aimie tylko, ale w budowaniu i edytowaniu mnie nie przerośniesz jeszcze, mój uczniu.
A chodzi mi o ciebie. Nie przerośnie.
Ale co? Ricardo, grasz teraz na padzie, czy nie? Bo widzę, że coś mi przenikasz, tak jak kiedy grałeś na padzie, więc temu się pytam.
One tapa dostał.
Halo, budowanie! Wyłącz się. Czemu to mi się nie gulgnęło do końca?
A! Ej, ej, to była twoja ściana!
Tak, ja zedytowałem się.
Ej, Ricardo wyszedł!
<laughs> To jest jeszcze rage poziom max.
Ja jeszcze nie jestem zaawansowany w ruszaniu tymi gałkami. Podczas skoku i budowli. Ała, nie mogę. Moja pompa za wolno. Ja ci nie tańczę, szmato.
Ale ja nie chciałem tej D L, ja chciałem zatańczyć elektro, elektryczne podrygi.
Hmm.
Ale lubię ten one tap. Ale ja dostanę one tapa za to jak nic.
Jaki oszust. Au. Ile miałeś? dwadzieścia.
Ja miałem chyba...
Nie, trzydzieści.
Nie, dwadzieścia miałem chyba.
trzydzieści, bo było osiemdziesiąt.
Dobra. No trzy, no osiemdziesiąt, osiemdziesiąt do stu to dwadzieścia.
Ale dodaje się, ale to ci dodaje pięćdziesiąt H P. Miałeś trzydzieści. Ła, idź ode mnie, strzelam jak gówno.
Ale to jest kozak.
Ha, nie mogę edytować.
Jestem jak kot. No, postawiłem coś ścianę. W sumie i tak jeszcze dałam tapa, więc to mi tam nic nie da.
No halo.
Ja chciałam powiedzieć, albo cię muszę zantapować, albo nie wiem, bo nie miałem szans, bo i tak bym miał sto, ta pompa bije za sto.
Dostałem od ciebie za sto.
Wiem, dlatego tak czekam na tego jednego one-tapa.
Weź wyłącz wspomaganie, jo.
Też masz wspomaganie, nie tylko ja.
Ale moje wspomaganie bije mniej. To jest dwa razy za sześćdziesiąt.
O, ty masz, ty masz szybszy kursor, ty możesz szybko się obkręcić i walnąć, ja tak nie potrafię już. Ja mam wolny, ja mam, ile ja, ja się obkręcam dwa razy, jak ty raz.
Się dziwnie obkręca. To zwyczajnie do klawy? Czekaj, teraz gram na klawie.
Ha, a mi się tutaj dziwnie edytuje.
Walczyć. Dobra, chcesz iść na duo albo na, na składy?
Czekaj, to może teraz ten. Jeden na jeden zagramy. Ostatnia runda, czy wygram, czy będzie remis?
Umiesz dostać głowę.
Co?
Tak, możesz dostać głowę?
Oła, jest remis.
Dobra. To wychodzimy. Nie, ja wygrałem jednym punktem.
Ale przecież ale ty mnie zabiłeś, kiedy byłem A F K. Pamiętasz?
Wychodzimy z tej mapy. Co?
Zabiliśmy mnie kiedyś, kiedy byłem A F K raz. Pamiętasz?
Jeszcze raz, jeszcze raz, co?
Zabiliśmy mnie, kiedy byłem A F K.
A no, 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 dobra, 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 no.
No właśnie, dzikusie jeden.
Nie, nie zabiłem cię, kiedy byłeś A F K, nie byłem, nie zabiłem cię.
Tak, zabi zabiliśmy mnie, zrobiłeś jednego wina. Na, kiedy streama robiłem.
A, to jeszcze Ricardo nie było, dobra, to jeszcze Ricardo nie było, dobra, dobra, dobra.
Właśnie. Idziemy na moją mapę jeden na jeden, bo mam kody wpisane na latanie.
Nie, to chodź na moją, chodź na moją, chodź na moją, proszę.
Ale moje... Najpierw na moją, najpierw na moją.
Chodź, chodź, chodź.
Ale najpierw na moją.
Nie, najpierw na moją, bo moja ma koniec jakiś, a twoja tam będzie nie miała końca.
No i co z tego? O, lama.
A tu strefa już, musimy wyjść.
O, ammo do pompy.
Musimy wyjść, bo zdechniemy. Już jest strefa u mnie na mapie.
Co? Wygrałem!
Mhm, to już, strefa już poszła.
No i co zrobiłeś? Właściwie muszę resetować grę.
Nie.
Czemu muszę, się muszę grę resetować?
To Ricardo jutro o trzynastej, tak? Bartek, ty jutro idziesz z nami?
Mm, nie wiem, będę do trzynastej spał pewnie. Kurde, muszę włączyć Fortnite'a.